Na moim kanale, jestem Piper i w dzisiejszym odcinku chciałabym wam trochę powiedzieć, co będę robić na tym kanale. Ogólnie ten kanał mam już dosyć dawna i nagrywałam na nim różne inne rzeczy. Ale chciałabym zacząć robić serię z Brawl Starsa. Chciałabym testować różne kody, grać i dawać wam różne wskazówki, no i po prostu grać razem z wami. Na tym kanale chciałabym dobić bardzo do miliona subskrypcji. No i chciałabym też na tym koncie w Brawl Starsie e, zdobyć wszystkie postacie. Mam nadzieję, że razem nam się to uda. No i że po prostu dobijemy tego miliona subskrypcji. Ta subskrypcja, o której ciągle mówię, to ona nic was nie kosztuje. Nic za nią nie płacicie, a ja z tego się cieszę. I niektórzy to po prostu nie rozumiem, dlaczego nie możecie dawać tych subskrypcji. Przecież klikacie tylko i nic za to nie płacicie i nic nie oddajecie, więc myślę, że możecie dawać. W następnym odcinku chciałabym przetestować kodzik na darmowe gemy, więc jeżeli po- podoba Wam się taki odcinek, to pod tym musicie zostawić pięć łapek w górę. Będę testowała po prostu sposoby na różne kodziki na darmowe gemy, a później przetestujemy sobie kodzik na darmowy karnet zadymiarski, więc myślę, że to fajne rozwiązanie. Bardzo lubię grać w Brawl Stars, to jest to moja ulubiona gra. E, I od zawsze chciałam mieć Piper. E, no i dziś, e, no i dzisiaj rano kupiłam sobie gemy za, za dziewięć złotych. No i kupiłam sobie Piper. Um, I to właśnie mnie zainspirowało do stworzenia tego kanału. No i po prostu mogłam nas, żebym mogła, mogę teraz dla Was nagrywać, bo to mnie zainspirowało do stworzenia tego kanału. Ogólnie, jeżeli chcecie, żebym nagrała taki filmik z darmowymi gemami i z darmowym mm, kodem na karnet zadymiarski, to pod tym filmikiem musi być pięć łapek w górę, co najmniej. Więc ja się z wami chyba będę powoli żegnać. Um, w sumie nie wiem, co mogę wam jeszcze powiedzieć. Więc ja będę się już z wami żegnać, więc